Kto Fela idzie? Kto idzie, no? Słyszysz? Tak. Kto to jest?
Hello.
Kto do ciebie przyjechał?
Kitty. Hej. <laughs> Co jaka mała.
Felcia! Cześć! <laughs> Ale klucha mała.
O, ale kita chodzi.
Czujesz szarika?
No, ona się przyzwyczaiła do zapachu szarika już.
Jaka gruba.
Ale malutka.
No.
Wygląda na większą na filmikach. <laughs> Cześć!
No cio.
Ale tupie.
Goście do ciebie przyjechali. Goście, goście.
Ale milusia.
Ale jest wypasiona.
Lubisz. Lubisz nowych ludzi. Będziesz ich gryźć teraz, tak? Tak.
Na razie jeszcze nie gryzie.
Jaki bąbelek. Bąbelek.
Ale ciągle do ciebie leci. <laughs> Sprawdza.
No bo ona, wiesz, no tak musi wiedzieć, czy ja jestem.
Robi wypad i wraca. Daj, chodź jeszcze.
Co, Felka? Cio?
No.
Kto do ciebie przyjechał?
To, pokaż te uszy. Już. <laughs> Jaka morda.
Tak.
Się? Co, drapie się jeszcze?
No trochę.
Może tak nerwowo się drapie. Bardziej do mnie idzie.
Ja ją wezmę na apa. I...
Opa, no opa.
Podobno macie prezent jakiś, tak?
Co?
Dla Feli jest prezent? Tak? Masz prezent? Dostaniesz prezent?
Ale ładnie białe masz.
To już na dwóch tam.
Coś dostaniesz, Fela, tak?
Pokaż jej daj.
Dałoby się... Patrz, to pokażemy z etykietą, że nowe, żeby nie było.
Albo
Co to jest, Fela? Co to za szczur?
O kurczaki.
Szczurolis? Szczurolis?
Ona go będzie musiała najpierw obwarczać, bo to nowa rzecz jest.
Już go za kitę bierze.
jeszcze ma trąbkę w środku. Ugryź go.
O, no to fajnie.
O, za ucho.
Za ucho.
<laughs>
Chodź, odpakujemy ci, Fela. Felcia.
No ale przynieś lisa.
Bez lisa, bez lisa, bez lisa.
Ona go zaraz upoluje i go zaciągnie do legowiska.
Bez lisa, bez lisa.
A, to będziesz miała lisa. No dobrze, właśnie lisa to jak najbardziej będzie bronić kur.
No, się wyszkoli. Czekaj, to muszę wyjąć.
I co, fajnie, Fela?
Lubi ludzi.
Lubisz nowych ludzi? Lubisz, lubisz.
Już zaraz będzie gotowy.
Zaraz dostaniesz lisa już go na dobre.
Weź jeszcze trąbnij, jak jest trąbi.
Ona lubi trąbiałkę z hamburgerem.
Tu, jak go ugryziesz w dupę, to będzie trąbił. Łap dziada.
Ona musi sobie sama go ten. Najpierw go obwarczy, a potem
Upolowali się. Trochę mały, ale upolowany.
już lis został upolowany.
Teraz będzie go jeść.
Ale jak jest rudy, to się z tą podłogą. <laughs>
Za gitę.
Tak, grzeczna Fela, tak.
Brawo, dobra. Pies myśliwski.
Brawo, Felcia.
Łyżew.
Okej, to Fela się będzie teraz bawić lisem.
Fajna Fela.